Hej, tu Cezar. Witam Was w następnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrekonstruuję dla Was moją nową, najlepszą średnią na Skewbie jeden sześćdziesiąt trzy. Dopiero co przed chwilą ją zrobiłem i nadal nie mogę w to uwierzyć, że pobiłem swój rekord o aż tak dużo, ponieważ wcześniej miałem dwa dwanaście. No teraz nie chcę liczyć mi się za bardzo, ale możecie sobie podsumować, jak duży to jest progres, taki automatyczny. I no mówię, nadal nie mogę w to uwierzyć, no ale zaczynamy. Pierwszy czas to sekunda czterdzieści pięć i scramble wygląda następująco. R', B', U, R', L', B', U', R'. Teraz tak, tutaj widać duży żółty bloczek na tej ściance i tylko dwa ruchy do jego ułożenia. Po czym widzimy tutaj, że będą dwa opozyty w tych dwóch miejscach. No i widząc ułożenie narożników, wiem, że to będzie jedna z tych przyjemnych sytuacji, gdzie jest albo sledge, sledge, hedge, hedge lub sledge, hedge, hedge, sledge. Wiecie, o co mi chodzi? No tutaj pokażę wam, jak zrobimy te dwa ruchy, mamy dwa sledge do wykonania. Ja to zauważyłem wcześniej, miałem one looka, więc zam-, zrobiłem ten ruch i zamiast robić ten, od razu zrobiłem tutaj ruch. Dokończyłem tego sledge'a i zrobiłem tego. I tak mamy czas sekunda czterdzieści pięć, drugi czas to dwa zero trzy i scramble wygląda następująco: B', U', L', B', U, R', U, R'. Tutaj nie trudno się domyślić, co zrobiłem. Mamy duży pomarańczowy bloczek z tego opozita jednego, więc tutaj wystarczy, że to włożę. Po czym przed zrobieniem tego ruchu zauważyłem, że no, sytuacja wygląda tak, więc i tak będę robił sledge'a, więc znowu dokończyłem go tylko. I tutaj mamy tą sytuację, co na tamtym scramblu, czyli dwa sledge. Następny czas to trzy sześćdziesiąt osiem. Scramble wygląda następująco: U', R, U', L', R, B', R', B, R'. Y, to, co ja tutaj zrobiłem, wyglądało następująco. Do tego zielonego bloczka dołączyłem ten, żeby mieć taki duży. Przy okazji wstawiając ten element i wiedząc, że ten pomarańczowy będzie tutaj, chciałem go połączyć z tym, tak żeby się zachował. Teraz wam pokażę, o co mi chodzi, bo myślę, że dużo osób mogło nie zrozumieć. Wkładam ten, po czym automatycznie wkładam ten element i wiedziałem już wcześniej, że ten pomarańczowy będzie tutaj, więc go łączę z tym narożnikiem i zachowuję ten bloczek, przekładając go do tyłu i w ten sposób to wkładając. I teraz tu mamy bardzo przyjemną sytuację, nawet nie muszę za bardzo rąk przestawiać. Wkładam ten element tu i sledgehammer.
Następny czas to sekunda czterdzieści. Scramble wygląda następująco. B prime, L, B, R, B, U prime, L prime, B prime. I tutaj jest bardzo ciekawa sytuacja, bo sam na początku nie mogłem się odnaleźć w tym scramblu. I tu jest, to jest bardzo trudne do zauważenia, ale chodzi o to, że mamy tutaj ten biały bloczek, więc zacznę oczywiście od białej ścianki, bo lepiej zaczynać z jednym elementem niż od zera. Widzę tutaj, że jak włożę ten element, to on jest opozytem, więc daje mi to fajną sytuację raczej w przyszłości. Więc wkładam go, a wiedząc, że jak go tu włożę, to potem te dwa elementy włożę takim dwuruchowcem. Więc wkładam ten element, wkładam te dwa elementy i tu mam sledgehammera. I ostatni scramble, sekunda trzydzieści pięć, U prime, L, U, R prime, B prime, L, B, L. No i tutaj nawet nie trzeba nikomu tłumaczyć, jak to zrobić. Myślę, że każdy by to zauważył. To jest praktycznie W R-owy scramble plus jeden ruch. <laughs> Tak, yy, wszyscy wiedzą. No, ja tu oczywiście zrobiłem ten ruch i sledge'a do tyłu. Yy, jak to mam w zwyczaju robić. Teraz mi za bardzo nie wyszło. Yy, no cóż, jestem strasznie zadowolony z tej średniej i no, na, jak mówię, nadal nie dochodzi to do mnie, że ją zrobiłem. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli mi się podob-, jeżeli wam się podobało. Napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz rekord w średniej układania Skewba. Nie wstydźcie się, każdy rekord jest dobry, bo jest rekordem. Yy, I no cóż, zasubskrybujcie kanał po więcej ciekawych materiałów, jeżeli chcecie układać Skewba tak szybko jak ja. Yy, możecie mnie też zaobserwować na Instagramie, ponieważ osoby, które mnie obserwują, już trochę szybciej o tym wiedziały, ponieważ najpierw zawsze informuję tam, więc jeżeli chcecie szybciej dostawać informacje albo więcej a propos moich wyników, to zapraszam Was do zaobserwowania mnie na Instagramie. To będzie na tyle w tym odcinku. Pa!